Witajcie w kolejnym Słupskim Lombardzie. Dzisiejszy odcinek piąty. Pokażę Wam jedną z takich gier, która na PSP jest dosyć bardzo ważna. Szczególnie z takiego powodu, ponieważ nie dość, że to jest tytuł kasowy na Nintendo DS-a, jest to chyba najlepiej sprzedający się tytuł albo najwyżej oceniony tytuł na DS-a, ale także wyszedł on na PSP i chcę Wam go zaprezentować. Wymieniłem właśnie God of War'a Duch Sparty na GTA Chinatown Wars na PSP. Zaraz Wam o tym opowiem. Widziałem jeszcze w tamtym Lombardzie, gdzie byłem, były aż dwie gry na Wii. Był przede wszystkim tam Mario Sports Mix za 4 dychy i tam był Mario i Luigi Superstar Saga. Tak chyba się tam nazywa. U mnie w Słupsku gry na Nintendo Wii. Ładnie. Dawno nie widziałem w ogóle czegoś takiego. Wcześniej widziałem chyba gry na DS-a? Nie pamiętam, jakie tam ceny były, bo to było dawno temu. Stał sobie na witrynie, było, ale się sprzedało. Słuchajcie, GTA Chinatown Wars wymieniłem się za dwie dychy. Gra, słuchaj Grześku, twój God of War, wiesz ile był warty u mnie w Słupsku? 20 zł. Nówka. Za dwie dychy. Nowa zafoliowana gra. Chciałem się targować z gościem, żeby dał chociaż 25 zł za to, ale on się uparł i dał 20. No i co ja miałem zrobić? Tak, no po prostu musiałem się wymienić za Chinatown Wars. Niestety jest jeden duży problem tejże kopii. Okładka, jak widzicie, jest strasznie poniszczona z góry. I ja bym musiał wymienić tą grę, prawdopodobnie kupując nowy egzemplarz, a ten sprzedając na Allegro albo komuś przekazać. Jeżeli chcielibyście tą kopię, ale tylko wtedy, kiedy będę miał nowe Chinatown Wars, możecie do mnie pisać. No pomyślałem sobie, dobra, wezmę sobie, no bo w sumie nie miałem wyjścia, tak. Nie chciałem 20 zł w papierku, więc wolałem sobie grę na grę wymienić. No i co zrobiłem? Właściwie zastanawiam się, czy dobrze zrobiłem, bo mógłbym na co innego wymienić, ale dobra. Dajmy na to. I w tym momencie mam wszystkie części GTA w ogóle. Wszystkie części. Nie na wszystkie wersje jeszcze, ale wszystkie części GTA mam. Od jedynki po GTA 5. Wszystkie mam części GTA. Niedługo zrobię filmik o tym. Tak. Prawdopodobnie w niedzielę, jak się uda.
I będziecie oglądać. Tak wygląda mój egzemplarz w wersji premierowej. Widziałem w MediaMarkcie u mnie nówkę za chyba 60 zł i też jest w takiej wersji premierowej, nie ma PSP Essentials, więc bardzo fajnie. Tutaj w wersji na PSP jest trochę więcej zadań, więcej rozwałek i unikatowych wyskoków. 11 radiostacji, znaczy w sumie to 7 nowych radiostacji, ulepszone efekty światła i tak dalej, oraz inne wybuchy, inne stłuczki oraz ulepszona grafika. Podniesiona do panoramicznego 16:9. No tak wygląda moja kopia. Bez instrukcji, bez mapki, jestem załamany, ale chociaż coś. Tak wygląda nadruk na płytce. Tak wygląda i spód jest porysowany trochę od strony osłonkowej, ale wydaje mi się, że płytka nie jest aż tak upaćkana. No są odciski palców, ale powiem szczerze, to da się jeszcze pogodzić za dwie dychy. Bywało gorzej, powiem szczerze. No ale dobra, słuchajcie, nabyłem. Czy jestem zadowolony? Pewnie, że jestem, bo będę miał dzisiaj wieczorem w co grać. Jeszcze byłem tam gdzie indziej w innym lombardzie. Chciałem wymienić się na lepszą kopię gry, ale się nie udało i cóż. Tak to wygląda. A gra tam w innym lombardzie kosztowała tyle samo, więc cóż, nie udało mi się, bo gdybym się wymienił, musiałbym za to dać dychę, co mnie załamało i musiałbym dać wtedy dwie dychy za tamtą drugą kopię. Poszedłem od razu i mam to gdzieś. Słuchajcie, chcę wam pokazać tą grę, jak ona wygląda w akcji. Pierwszy raz ją uruchomię tutaj tak napędowo. Będziecie świadkami. Jest to moja druga gra na PSP kupiona w Lombardzie, a pewnie takich gier będzie więcej. Z Lomba. No i zobaczymy. Zobaczymy. Więc zapraszam Was na ujęcie łóżkowe. Moje PSP się tu ładuje. Podoba mi się to w tym sprzęciku, że gdy ładuje się, jest taka pomarańczowa diodka, natomiast gdy się już naładuje do pełna, diodka zgasa i wtedy wiem, że już się naładowała w pełni. To mi się podoba. Dobra, włączamy konsolkę. No i chyba widzieliście kiedyś w moich save'ach, kiedyś miałem Chinatown Wars, ale usunąłem, bo to była wersja PC-towa. Czy z wersji emulatorowej ją sobie ściągnąłem, save'a mojego. Ale niewiele straciłem, bo to był początek gry, więc w zasadzie na niczym nie straciłem. Bardzo chciałem mieć wersję DS-ową, bo to jest wersja pierwsza.
Niedawno słyszałem, że ta gra jest także na Androida od niedawna, więc możecie sobie pograć, na telefonie nawet. Tak to wygląda niestety u mnie w tragicznym stanie. Coś za słabo to widać. No i UMD wygląda mniej więcej tak. Nie jest źle, bywało gorzej z tymi płytkami, ale jest dobrze. Ok. A tu mam coś innego jeszcze. No tak. Dobra. Już myślałem, że zaskoczenie dostanę, a tu nie, proszę bardzo. <laughs> No w porządku. Nie narzekam, naprawdę. Tylko myślałem, że trochę więcej dostanę, ale no cóż. Warto było. Także jeszcze raz Cię, konsolowy Grześku, pozdrawiam. Bardzo fajny materiał zrobiłeś o swoich konsolach. Rozwaliłeś mnie. Dobra, tak wygląda menu. I zaczynamy. Tam pokrótce pokażę wam, jak tu się mniej więcej gra na mojej zrytej gałce niestety, no ale cóż ja zrobię, cóż ja zrobię. Podoba mi się to w tej wersji, że zamiast dotykowego panelu drugim ekranem na DS-ie, tutaj te wszystkie akcje, które były na DS-ie, są poprzedzone tymi przyciskami wszelakimi i to mi się podoba, lubię coś takiego. Takie małe quick time eventy, to jest bardzo fajne. Tak wygląda ładowanie gry? No proszę. Nie widziałem, grałem kiedyś na pirackim PSP i nie ładowało się aż tak. Nie było tego ładowania. Mój ukochany model 1004. Uwielbiam go. Jest bardzo fajny, wyraźnie ciężki, wyraźnie odczuwająco ciężki i to mi się podoba. Bardzo podoba mi się ten model. Dobra, zobaczymy, jak to wyglądać będzie. Ha! Tu mi się chyba menu ładuje. Mhm. Jasne. Aha, łączony autosaving. Fajnie. Ciekawie się to ładuje, powiem szczerze. Nawet nie wiedziałem, że tak długo mi to zajmie. Heh. Mogę sobie w tym czasie zaparzyć herbatkę.
Wiecie co? To już na później. To już na później, jak będę robił zagrajmy, bo na pewno będę robił z tej gry zagrajmy. Dobra. I tu pewnie triggery trzeba będzie wciskać. No dawaj. Mhm. Graficznie mi się podoba. Z tego co widzę. Yeah. Widzicie? To jest właśnie powód tej zrytej gałeczki. Słuchajcie. Co mi się podoba? Mi się podoba ta troszeczkę podmieniona grafika pod PSP. Widzicie, jak dam tak krótko w dół gałeczkę, wyceluję ją, to wtedy postać mi jakoś nie łazi, ale jak już ją przytrzymam i zostawię, o, widzicie, jak lekko już puszczę, to mi będzie sama pływać i się poruszać. No ale dobra. Nie wiem, czy tam cokolwiek wyraźnie widzicie. Płytka jest wyraźnie w kiepskim stanie, jeżeli tak długo się ładuje. Dobra. Press start will skip a cutscene. Dobra. Zrobiłem tą grę na DS-ie, na emulatorze na 100%. I powiem szczerze, jestem bardzo zaskoczony tą grą. Ach, te fajne quick time eventy. Lubię coś takiego, naprawdę, to jest fajowe. Zamiast panelu dotykowego i wszystkich funkcji mamy dzięki startowi albo selectowi chyba. A nie, select to jest wybranie broni. Nic nie ma do wymiany. Aha. Dzięki selectowi możemy sobie zobaczyć wszystko, wszystkie mapki. No, wszystkie mapki, wszystkie statystyki i tak dalej. Zapisać grę można sobie w dowolnym momencie, co mi się bardzo podoba. Można sobie zmienić nawet motyw. Fajnie, podoba mi się to. Tego na DS-ie nie było. Patrzcie, ile opcji.
Mi się to... Rotating? Wow. About Badger OS. <laughs> Ale jaja. Aha, okej. Podoba mi się to. Te dźwięki są fajne, mi się podobają. Czekajcie, co my tu mamy? Music player jest nawet fajny. Mapka fajnie się prezentuje. Taka o, w stylu GTA 2, można powiedzieć. Nie ma jakichś tam specjalnych załamań. Da się w ogóle ją jakoś zoomować? Chyba nie. Aha, pod triggerami możemy przeskakiwać przez opcje. Fajnie. Nawet o tym nie wiedziałem. No dobra. Dobra, to był Chinatown Wars. Mniej więcej, nie będę wam pokazywał wszystkiego, bo to nie ma sensu. No cóż, taki był Słupski Lombard. Trochę jest tych gier u mnie. Dzisiaj to niestety blado, nie miałem kasy za bardzo, chciałem się tylko wymienić. I o to mi chodziło. Trzymajcie się, pozdrawiam was bardzo wszystkich serdecznie. Do następnego. Cześć!